Witajcie w środę 30 maja, zapraszam Was na minutę z IT. Wczoraj odbyła się premiera Samsunga Galaxy S3. Szybką relację z tej imprezy możecie zobaczyć na naszym kanale YouTube. Pojawiły się już pierwsze oferty tego telefonu u operatorów sieci komórkowych. W T-Mobile będzie on dostępny już od złotówki w taryfach biznesowych. Niestety taka cena obowiązywać będzie jedynie w droższych abonamentach. Facebook jest zainteresowany kupnem startupu face.com, który dzięki rozpoznawaniu twarzy pozwala na otagowanie danej osoby na zdjęciu i wrzucenie go na Facebooka. Podobno gigant z Menlo Park jest w stanie zapłacić nawet 100 milionów dolarów. Po kilku miesiącach od premiery na tegorocznych targach CES do Polski trafia Motorola RAZR Maxx. Koszt tego telefonu to 2200 zł. Szkoda, że stało się to z takim opóźnieniem, gdyż od lutego na polski rynek weszły już inne, nieco lepsze telefony w podobnej cenie. Niemniej jednak jest to bardzo dobry smartfon o ciekawym designie. 1 czerwca na rynku brytyjskim ukaże się Nokia Lumia 900 w edycji sygnowanej logiem Batmana. Jest to związane z tegoroczną premierą nowego filmu o przygodach Człowieka Nietoperza. Koszt bez abonamentu to 600 funtów lub 31 funtów za miesiąc w 24-miesięcznym abonamencie. To wszystko na dziś, do zobaczenia jutro.